Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska. Jestem coachem zdrowia, doradcą psychologicznym oraz dietetykiem medycyny chińskiej. Pomagam i wspieram kobiety, u których zdiagnozowano nowotwór złośliwy piersi. Wykorzystuję w tym osobiste doświadczenie. Diagnozę rak piersi otrzymałam w dwa tysiące trzynastym roku. Od tej chwili przeszłam długą drogę, by powrócić do zdrowia. Teraz chcę, żeby kobiety, które znalazły się w podobnej sytuacji, mogły skorzystać z mojego doświadczenia, z moich przemyśleń i przede wszystkim z mojej wiedzy. Jedną z form pomocy jest stworzony przeze mnie audioprzewodnik. Dzielę się w nim wiedzą i praktycznymi wskazówkami. Przewodnik jest skierowany przede wszystkim do kobiet, u których zdiagnozowano raka piersi, ale także dla ich bliskich. Przewodnik przedstawia szersze niż medycyna akademicka spojrzenie na zdrowie i nowe spojrzenie na źródło chorób. Przewodnik jest dla tych, którzy są zainteresowani integralnym podejściem do zdrowia i choroby. Jest oparty przede wszystkim o moją wiedzę z zakresu medycyny chińskiej i psychobiologii. Głęboko wierzę w medycynę zintegrowaną, która łączy możliwości współczesnej wiedzy medycznej z metodami komplementarnymi. Właśnie takie podejście daje możliwość i narzędzia do równoczesnej pracy na poziomie ciała i na poziomie umysłu. Jestem absolutnie przekonana, że łączenie różnych metod ma swój największy sens. Ważne jest, aby stosowane metody się wspierały i uzupełniały. Serdecznie zapraszam do audioprzewodnika. Jestem przekonana, że będzie on wsparciem w procesie przejścia przez chorobę, niezależnie od jej etapu. Zapraszam również do odwiedzenia mojej strony internetowej w w w kropka anna sikorska kropka com kropka p l.